Cześć, tu Marian z T B G i Joszkan unboxing gry Bombastic od wydawnictwa Bitewing Games. Gra jest na dwóch graczy, pięć minut, osiem plus lat. Tego co wiem, to jeszcze nie grałem w sumie, ale wiem, że to jest jakaś wariacja kółka i krzyżyk. Zobaczcie sobie, jak to wygląda tutaj w środku. Pewnie szybko to się skończy, bo za wiele tam nie ma, ale są tutaj mocne, grube kafle plastikowe, gdzie mamy krzyżyki, kółka i mamy bombę. Czyli to będzie taka wariacja, ale coś tam więcej będzie. A oprócz tego będziemy mieli jeszcze tutaj instrukcję, która też jest ładna, mała, kompaktowa. Niby to jest coś tam popisane, ale gra jest prosta. I będziemy mieli tutaj karty akcji. O, z tego co wiem, to będzie można wybrać albo kartę akcji, albo otworzyć tutaj z drugiej strony. O, mamy tutaj, tutaj Pick one, go for it. Dobrze, czyli możemy tutaj podejrzeć jedną i iść tutaj zaatakować. Możemy podejrzeć dwa i możemy zamienić tutaj je miejscami między sobą. Możemy obejrzeć, ile chcemy. Jeżeli zatrzymy bombę, to przegrywamy. I tak mamy tutaj dużo tutaj akcji, jak widzicie. I każdą z tych akcji można potem użyć. I jeżeli jesteśmy pewni, to odkrywamy trzy w linii albo po ukosie i kto wygra kółko krzyż, dlatego ta gra jest szybka. Tak, no i zaraz zrobię tutaj jeszcze instrukcję do tej gry, bo jest naprawdę tutaj prosta. Więc zapraszam tutaj na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Na razie, cześć.